E, wiadomo, że gdzieś tam mnie to dotyka, że e, opisują nas e, piękne pięściarki, seksowne pięściarki, e, seksowna walka, gorące. E, gdzieś tam mnie to dotyka. Wierzę, że mam siłę i e, że mogę to zmienić, że, że jestem tą zawodniczką właśnie, która wszystkim otworzy oczy na to, że kobiety potrafią boksować i że faktycznie niedługo będą, będą odchodzić od tych komentarzy. Mam cztery siostry, wszystkie są starsze. I tak gdzieś chyba tacie się marzył ten syn. Ja faktycznie z początku gdzieś tam miałam być chłopcem, tak, tak gdzieś zapowiadali. No ale niestety piąta córa i, i ja gdzieś tam zawsze od małego też trochę z chłopakami na osiedlu. Zawsze byłam niedobra, byłam takim niegrzecznym dzieckiem. Urodziłam się w Jastrzębiu, tutaj się wychowywałam z racji tego, że tata przyjechał do pracy na kopalnię, także tutaj mieszkaliśmy, tutaj się wychowywałyśmy z siostrami. Tutaj właśnie za moimi plecami widać kopalnię K W K Jasmos, na której tata spędził trzydzieści siedem lat, pracował pod ziemią. Więc jakby czuję się nadal mieszkanką Jastrzębia, mimo tego, że gdzieś tam jeżdżę po Polsce, muszę trenować, muszę gdzieś tam szukać swojego miejsca, to, to jakby ja się czuję częścią tego miasta. To jest salka bokserska, w której właśnie zaczynałam, gdzie przygotowałam się do swoich pierwszych zawodów. Na początku było ciężko, jak rodzice przyjechali na pierwszą walkę i, i ja miałam gdzieś tam dwanaście trzynaście lat i zobaczyli, jak to wygląda tak naprawdę, że, że faktycznie my się tam bijemy i, i że to jest naprawdę, to, to było ciężko, były jakieś obawy na początku. Ale gdzieś tak z czasem, jak zaczęłam wygrywać, zaczęłam jeździć na zgrupowania reprezentacji, widzieli rodzice, że, że to jest moja pasja prawdziwa, że, że ja naprawdę kocham to robić. To chyba po prostu się pogodzili z tym, że to jest mój sposób na życie, że, że ja nie chcę być kosmetyczką, że ja nie siedzę w kącie, nie czytam książek, tylko po prostu lubię się bić. Moja rodzina to, to jest fundament całego tego sukcesu i, i dzięki nim dalej to robię i, i chcę jak najdłużej to dla nich robić.